Znajdujemy się na stoisku firmy T M E. Rozmawiam z panem Łukaszem Nowańskim, specjalistą do spraw sprzętu pomiarowego firmy T M E. Chciałam zapytać, czy mógłby pan może trochę opowiedzieć o firmie, najpierw na początek krótko, a potem na przykład porozmawiamy o targach ENERGETAB, na których się właśnie znajdujemy. Ostatni dzień targów, warto o jakieś podsumowanie.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Nowański, reprezentuję firmę Transfer Multisort Electronic, istniejącą na rynku już od prawie dwudziestu lat. Jesteśmy firmą handlową, która oferuje elementy z zakresu elektroniki, automatyki. Ja jestem osobą, która zajmuje się sprzętem pomiarowym. W moim dziale koledzy jeszcze oferują narzędzia ręczne, sprzęt lutowniczy. Ogólnie oferta T M E jest bardzo szeroka. Często klienci zwracają się do nas z najróżniejszymi zapytaniami o, o najróżniejsze elementy podzespoły. Cóż więcej mogę powiedzieć? Przede wszystkim działamy w sposób bardzo szybki. Mamy bardzo duży magazyn, gdzie większość naszych elementów, którymi handlujemy, znajduje się tam na bieżąco. Przy zamówieniach dostawy są w zasadzie w ciągu jednego dnia, realizowane w ciągu jednego dnia.
No ale jesteśmy w tej chwili na targach ENERGETAB. Chciałam zapytać, jak firma ocenia tegoroczne targi?
Widzowie dopisują, bardzo dużo odwiedzających. Tegoroczne targi są dla nas akurat takim momentem dosyć dobrym na prezentację naszego nowego katalogu. W tym roku prezentujemy katalog w wydaniu na rok dwa tysiące dziesiąty. Zostało tutaj zawartych wiele nowości. Między innymi z, ze sprzętu pomiarowego oferujemy dwie nowe dystrybucje firmy Extech i firmy Axiomet. Kolega, który zajmuje się sprzętem lutowniczym, przedstawia nowe lutownice firmy Soldier Peak. Również szereg, szereg nowości z zakresu elementów elektroniki, automatyki. Zachęcamy do, do pobrania na naszym stoisku naszego nowego katalogu.
W tej chwili budowana jest nowa hala targowa na terenie Zjadu Bielsko-Biała. Jestem ciekawa, czy Państwo będą zainteresowani być może wystawianiem się na przyszłorocznym ten Energetabie, czy to w przyszłej, w budowanej obecnie nowej hali, czy tutaj na terenie Zjadu w namiotach.
Widząc liczbę odwiedzających te targi, muszę powiedzieć, że po konsultacjach tutaj z koleżankami z działu marketingu na pewno będziemy tymi targami zainteresowani.
Co do wystawienia się w nowej hali trudno nam powiedzieć, bo, bo tak naprawdę nie znamy jeszcze warunków. Na pewno w przyszłym roku w targach będziemy uczestniczyć.
A czy uważa pan, że taka forma promocji, promocja na targach, to jest dobre rozwiązanie dla firm? Czy to się sprawdza cały czas?
Myślę, że tak. Mimo, mimo jak gdyby rozwoju internetu, tutaj kontaktów przez internet, wyszukiwania nowych dostawców czy odbiorców, myślę, że na targach trzeba być zawsze widocznym, trzeba w targach uczestniczyć. Jest to jak najbardziej dobry sposób na promocję, pokazanie się wśród starych naszych odbiorców, jak i sposób na znalezienie nowych.
Czyli do zobaczenia na Energetabie dwa tysiące dziesięć.
Oczywiście, że tak. Do zobaczenia.
Dziękujemy za uwagę. T V Elektro, Aleksandra Skarżyńska.